Dzień dobry wieczór, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rise of Insanity. To było straszne, ale pominijmy to. Tak czy inaczej, już chyba przejeżdżaliśmy tędy, nie? Takie mam przynajmniej dziwne wrażenie, że te wszystkie rzeczy tutaj miały miejsce. Czy ja mogę w lewo, w prawo? Taki jakiś drift, coś tutaj? Nic? Misio tam z tyłu za mną siedzi. Nagrywam w dzień. Może będę akurat się mniej bał, może akurat nie będzie to miało większego znaczenia, natomiast wspaniałe są te przejściówki tutaj i te sale, jak to wygląda. A tak z ciekawości liczył ktoś z was, ile drzwi otworzyliśmy przejeżdżając tędy? Hmm? Aha, znowu jestem tym ptaszorem. Okej. Naprawdę mam wrażenie, że powtarzamy kawałek. O właśnie, czyli ten kawałeczek powtarzamy. Dobra.
Thank you, honey. But why?
Nie rozumiem, ale na pewno wiem, że muszę grę podgłosić, ponieważ jak była na samym początku ustawiona, to było wszystko w porządku i też było mnie słychać, dlatego wrócimy sobie. A co to jest tutaj? Ja coś tutaj widzę! Ale na ten moment weźmiemy sobie ustawienia, weźmiemy sobie rozgrywka, bo chyba chodzi o dźwięk, tak jest. I sobie zostawimy tak, jak jest. Zaraz, zaraz, bo tutaj tak dookoła to ja praktycznie nic nie widzę. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widoczne. Oho, koty zaczynają się ganiać. Okej, super, latarka, ale popatrzcie, jaki ma w ogóle ten okrągły, to znaczy duży zasięg. Muszę pamiętać, że przyszedłem od strony prawej ławki, tutaj gdzie były te. Więc na ten moment będziemy szli na lewo. Tu coś mi się pojawi na 100%, ale jestem bardziej zainteresowany tym samochodem. Okej, obrazek. Czy to jest lokomotywa? Czy to jest jakiś monster truck, dragster z silnikiem na zewnątrz? Chyba dragster. Rodzina zginęła w wypadku dragsterowym, w wyścigach dragsterów. Mi się wydaje, że to mniej więcej gdzieś coś w ten sposób. Zaraz będzie, że się za bardzo będę skupiał na takich pośrednich rzeczach i... O! Wygląda na zepsute, czyli ja tym będę mógł odjechać? No, chcąc, nie chcąc... Aha, zapomniałem, że nie mogę podskakiwać, muszę iść naokoło samochodu, dobrze? No tutaj coś na pewno będzie.
Nie rozumiem. Czy ja tędy nie mogę na razie przejść? Ale tam ktoś jest ogólnie. Dobra, nie, to nie łaski bzy. No, to... Czy obrazek się zmienił? Nie, obrazek się nie zmienił. Po tamtej stronie też pewnie zepsute jest. Więc chodźmy w całkowicie inną stronę. Most, szklarnia. No zobaczmy tutaj. Tutaj my wszędzie chyba już odwiedzaliśmy te miejsca. Nie jestem pewien. Czasem strasznie cierpię, bo muszę się powstrzymywać, gdy widzę cię z tak przepięknym nożem w ręku, kiedy przygotowywujesz obiad. Wyobrażam sobie wtedy ciebie i mnie w uścisku z zimną stalą w twoich trzewiach. Patrzę wtedy w twe piękne oczy zaszklone od łez, w których powoli gaśnie życie. Marzę, by wtedy złożyć ostatni pocałunek na twych siniejących ustach. Eddie. Jakiś psychopata, a nie Eddie, halo. Nie mogę nic potwierać? Okej, mam taśmę i coś mi się wydaje, że tą taśmą mogę rozwalić, to znaczy taśmą mogę rozwalić, znaczy naprawić samochód mogę naprawić. I jak naprawię samochód, to wtedy będę mógł go odpalić i prawdopodobnie wjechać w tamto miejsce. Ale wiecie co, tutaj jest jeszcze akurat mostek, ja bym chciał zobaczyć. Kim jest ta postać, co mi się pokazuje? Jorik? Chyba tak. Aha, tutaj nie mogę, tu jest łódka zepsuta. Dobra, no to wracamy w takim wypadku. Zobaczmy teraz, jak będzie. Nie są trudne te zadania. Bardzo mnie to cieszy, biorąc pod uwagę, że jeżeli chodzi o jakieś tam logiczne zadania, żeby coś po prostu połączyć, dodać, odjąć, no to wtedy mogą być problemy. O tego nie zauważyłem, że tu akurat coś jeszcze. Ja mogę tutaj wsiąść? Nie, nie mogę. No dobra, no ale tutaj tak wygląda, jakby ktoś coś dowoził. To jest samochód chyba ogrodnika. To są w ogóle pobrudzone wszystko jest i wszędzie jest pełno piór razem z liśćmi. Okej. Naprawiliśmy to. Dość szybko poszło. No i co? Uuu. Aha, że niby światło trzeba było tutaj doprowadzić. Dobra, to wiecie co, to pozamykajmy to, bo ja nie mam pojęcia, czy to mi w ogóle będzie potrzebne, czy nie. Ale niech będzie zamknięte. Uuu. A gdzie jest ta postać, która tutaj była pokazana?
Okej, nakręcana myszka. Nie wiem, czy do czegokolwiek mi ona będzie potrzebna, ale być może akurat w którymś momencie się przyda. Może będziemy walczyć z jakimś turbokotem, którego trzeba będzie odstraszyć. Zwłoki chłopca w ogrodzie. W wyniku trwającego dochodzenia policja ujawniła zwłoki Teodora Doel. Syn, a nie Doela powinno być? No ale okej. Syn znanego psychologa został zamordowany, a następnie zakopany w szklarni na terenie posesji przez osiedlowego ogrodnika Edwarda S. Ja już nie mam pojęcia, kim ja w ogóle gram. Czy ja jestem Edwardem, czy ja jestem tym znanym psychologiem. Nie wiem, naprawdę już mam tak po prostu pokiełbaszone w głowie, że aż mi telefon dzwoni. Dobra, odbierzmy to. Jakiś hak tutaj jest, dokąd to on prowadzi? Ciekawe, czy coś tutaj się stanie.
Come for me, please. Mom is lying here. She is so cold.
Trzeba było chować się do lodówki? Ja nie umiem grać w horrory. To jest chyba tylko i wyłącznie kwestia tego, że w pewnym momencie się przestraszę, albo i nie. Lucek, gdzie jesteś? Chodził i chciał wejść na... A to Ginger tutaj jest. Przepraszam was najmocniej, ale przy dwóch kotach naprawdę czasami ciężko ogarnąć własne życie, a co dopiero wiedzieć dokładnie, gdzie one chodzą. Okej. O wilku mowa właśnie, o tutaj. Znaczy o kocie mowa. A drugi jest pod biurkiem. Co my tutaj teraz znajdziemy? Znaleźliśmy się w jakimś pokoju, to są rozsypane zdjęcia. Mam wrażenie, że już... A skąd mi się tutaj tyle kamieni w kuchni wzięło? Kto to jest? Koneser sztuki. Przepraszam najmocniej. Muszę zamknąć drzwi, bo właśnie mi koty gryzły kable od zasilania.
Okej, wszystko powinno być już dobrze, ponieważ koty wylądowały za pokojem. Także możemy na ten moment oddać się grze. To już widzieliśmy tutaj. Dlaczego tutaj są głazy? To jest dość ciekawe pytanie. Dlaczego się telewizor znowu włączył? The Ring! Ej, właśnie mi wyskoczyło powiadomienie, achievement, że The Ring znalazłem. Ale to się strasznie zadarło. Ja nie lubię takich rzeczy. Trochę mi szybciej serce zaczęło bić, ale tak naprawdę to w sumie jakiegoś wrażenia dużego na mnie to nie zrobiło. No ale dobra. Co jest? Dlaczego tak się stało? Okej, pokój z misiem. He, to prawie jak u mnie. Chodźmy jeszcze, zobaczmy w inną stronę. Może gdzieś znajdziemy jakieś przejście. Tutaj chyba wejdę, bo mogę. Tutaj też dam radę. Rolki papieru toaletowego, ale tam do tamtego pokoju by się przydało iść. Są buty. Są buty tego rolnika. Czy ja dam radę? Nie dam rady iść na dół, ponieważ to wygląda, jakby to było całe zatopione. Dlaczego mam zatopiony dom? To jest ciekawe. Tutaj też mam? Kolekcję minerałów i kamieni? Nie rozumiem. Znany psycholog stanął przed komisją lekarską, przed komisją etyki. Eksperymentalna metoda leczenia ciężkich zaburzeń psychicznych opracowana przez doktora Stevena Dowella od dawna budzi kontrowersje. Po sesjach u doktora stan pacjentów ulegał znacznemu pogorszeniu, lecz doktor Dowell utrzymywał zdanie o słuszności zabiegów. Swoją drogą chciałbym jeszcze tutaj dodać, że w języku angielskim stawianie kropki po skrócie naukowym doktor jest ok, natomiast w języku polskim tego być nie powinno. Być może akurat podczas tłumaczenia zostało to zachowane, w sensie ten skrót niby z angielskiego, no ale okej. Powinno być zmienione. Tak, czepiam się. Główne Stowarzyszenie Psychologów przeprowadziło wywiad wśród osób badanych filmami Dowella. Dochodzenie doprowadziło do byłej pacjentki, która pod wpływem eksperymentalnych sesji popełniła samobójstwo. Młoda dziewczyna rzuciła się pod pędzący pociąg, a prowadzący leczenie psycholog zatarł wszelkie ślady wiążące chorą i jego metody. Doktor posunął się nawet do sfałszowania akt po sekcji zwłok, by uniknąć konsekwencji. Komisja Etyki Lekarskiej postawiła na szali odebranie Dowellowi prawa do wykonywania zawodu, a rodzina poszkodowanej zapowiedziała wniesienie sprawy do sądu.
Okej, no to w takim wypadku troszkę niedziwne, dlaczego niby pan ogrodnik wziął się za zamordowanie rodziny Doela. Tak? Skoro ogrodnik był u niego pacjentem, z tego co pamiętam w tej całej historii. Nie wiem, czy my tutaj akurat coś znajdziemy, natomiast może akurat coś z tego będzie, ale chciałbym jeszcze tamten pokój przetrząsnąć. Chyba tutaj już jesteśmy. Aha, z drugiej strony jesteśmy. Tutaj.
Patient, data. Today is 28th of March. <laughs> March. March. No, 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 no. Weird case. Weird case. Only experimental methods. Only experimental. <laughs> No. Why him? <laughs> Why? Why him? I don't know. I don't know. Weird case. Weird. <laughs> Weird case.
Miałem wrażenie, jakby tutaj podczas tej wypowiedzi brały udział co najmniej dwie albo nawet i trzy osoby. Okej, no. O, moment, moment. Pamięć 1942, ale bardziej obawiam się o powrót pamięci. 19, moi drodzy, zapamiętajcie, bo ja na pewno zapomnę, zanim dojdziemy do tych drzwi, albo czegokolwiek, co będzie wymagało tych. Wiecie co, czekajcie chwilę. Zaraz, nie mogę teraz odebrać, szukam długopisu, przepraszam najmocniej. Kurde, nie mam długopisu, nie mam czym napisać. Nie, może mam. 1942 chyba, nie? Jakoś tak to było. Zaraz! 1942. Kurde, nawet zapisać nie pozwolą. Ja nie mogę. Mam, okej. Idziemy dalej. Gdzie jest ten telefon? Gdzie jest ten telefon? Okej, kruki, dobra, no to... A czy coś za oknem znajdziemy? Nie, po prostu czarne tło. Gdzie jest ten telefon? Na dole? Tam go gdzieś słychać. No, na górze będzie? Czy tutaj? Tu jest, ale zaraz, bo jeszcze mi został pokój z misiem. Więc zobaczmy sobie na pokój z misiem. Aha, to jest ten pokój tego chłopaka. Dobra, trochę nie ogarniam tego czarnego. Pamiętniki, pamiętliwe kruki. Psychologia zwierząta autorstwa Juliet Simpson. Każdego ranka dwa kruki, myśl i pamięć, są wypuszczane i lecą nad światem.
Kaczuszka. Okej. Ult Garena tak wygląda. Nie, zaraz, przecież to jest Tryndamere. No oczywiście, że to jest Tryndamere. Nie ma innej opcji. To musi być Tryndamere. Okej, idziemy. Zajęte. A ja miałem odebrać, tak? Pewnie ktoś się już tam ten... Jakim cudem może być zajęte, jak...
On Monday, Eddie was born. On Friday, he had a family on his own.
Jakaś retrospekcja, ale nie rozumiem, o co chodzi.
On Wednesday, his dreams did not allow him to sleep.
Mogę tylko iść do przodu.
So on Thursday day, he visited the doctor to confess so deep.
Zaraz, zaraz, zaraz. Najpierw nie miał rodziny, później miał, czyli najprawdopodobniej to kogoś znalazł sobie, a może doktor go zatrudnił właśnie i dlatego on opisywał, że miał rodzinę w pewnym momencie.
On Friday night, he did what the doctor told him to do.
Pewnie oglądał jakiś film.
On Saturday, he did not have his family. He did the do.
A właśnie, i później powybijał rodzinę, tak?
The Sunday morning, he slept all. The doctor was right. Nightmares have gone.
Po tym jak wybił rodzinę, koszmary ustały? Okej. Nie mam najmniejszego pojęcia, gdzie my teraz wylądowaliśmy. To wygląda trochę jak biuro. Coś...
Mhm. Wstępny wywiad, wstępna diagnoza, przetestowanie nowej terapii, czekanie na rezultaty. No to rezultaty miałeś chyba w postaci swojej żony i dziecka, jakby nie patrzeć, panie kolego. Panie doktorze nawet bym powiedział. Chodźmy dalej. Zobaczymy, może to akurat są wszystkie rzeczy, które już na ten moment Nie widzę. Schowali przede mną. Kurde, i nie można podskakiwać. No nie. Okej, pokój dziecięcy, z tego co pamiętam. Mam totalnie gęsią skórkę i włosy mi po prostu na rękach stoją. Jest 15:30, a ja po prostu czuję, jakbym oglądał coś przerażającego. W sumie oglądam coś przerażającego, no ale dobra. Teodor jest dzieckiem wybitnie uzdolnionym, jest bardzo spokojny i przejawia charakter marzyciela. Jedyne, co mnie niepokoi, to cień postaci, który pojawia się w rysunkach chłopca. Pewnie to jakaś postać z komiksów albo inny bohater. Na pewno to nic groźnego. Jak to nic groźnego, to trzeba się tym zająć. Albo dziecko ma po prostu problemy z samotnością i znalazło sobie nowego kolegę, który po prostu jest wyimaginowany, albo coś się do niego przyczepiło i trzeba jakiegoś spirytualistę zawołać. Nie spirytystę, tylko spirytualistę, żeby nie było, że to jakiś koleś od pędzenia spirytysu ma być. Halo.
Honey, gain control over you.
Czy to była jego żona? Tak to trochę wygląda, jakby to była żona. No poczekajcie, coś możemy... 17 sierpnia 1973 roku. Trzecie urodziny naszego małego Tediego wypadły wspaniale. Całe przyjęcie odbyło się w naszym ogrodzie. Wszystkie przysmaki i desery były zrobione właśnie z owoców, które tam wyhodowaliśmy. Jedyne, co mnie zaniepokoiło, to, że Steven objawia jakieś niezdrowe zainteresowanie rozwojem intelektualnym Tediego. To dopiero trzyletnie dziecko, a on już zmuszał je do nauki czytania. Muszę z nim o tym poważnie porozmawiać.
A może to dziecko kontrolowało umysł ojca? Gdzie jest granica między jawą a snem? Czy jest nasze życie? Czym jest nasze życie? Czy jest ono tym, co śni, czy też tym, co wyśnione? Powiedz, co byś zrobiła, droga Susan, gdybyś nie mogła spać? Czy zdołałabyś zapanować nad snem, który nie przychodzi do ciebie, ale cię nawiedza? Eddie. Okej. Steven to lekarz, Eddie to ogrodnik. Dobra, a czy ja mogę się wrócić i czy to cokolwiek zmieni? Na przykład pojawi mi się jeszcze jedna sekwencja. Ciekawe. Okej, mogę wrócić, ale chyba się tutaj nic nie dzieje. A co to jest? Hełm! What? Naprawdę? Jest tu jakiś tekst? Nie, bo by było napisane, prawda? Także to mogę odłożyć. Patrzcie, jak dobrze jest obejść dookoła i zobaczyć, co tam się takiego ciekawego dzieje. Czy tutaj też gdzieś coś znajdziemy? Może coś jest zamiecione pod dywan. Zresztą powiem wam szczerze, że mam taki troszeczkę ciemniejszy, ale podobny dywan do tego. A wy? Macie podobny dywan do tego? Dobra, chodźmy dalej. Ciekawe, jaki pokój teraz nam się po... Most. Siema, młody. <laughs> Możemy to jeszcze raz? Replay, proszę. Bo przypomniała mi się sytuacja z Layers of Fear, jak dziecko biegnie. Uuu. Ten most kłamie i się wydłuża, jak nos Pinokia. A może się nie wydłuża. A kurde, jednak ktoś zauważył, że może być też tak, że ktoś będzie tyłem szedł. Trudno. No i jak ja mam teraz tam wejść? No chyba żeście oszaleli, no naprawdę? No i co teraz? No i co? No i co? Odwrócę się i ktoś mi na twarz skoczy, tak? Kaczuszka! Ojej! Ojej! Hey, wait. Okej. Jak ja tupię po lodzie. Dobra. Naprawdę wszedłem od drugiej strony i zadziałało? No dobra. Okej.
Koty mnie straszą. Moi drodzy, nie wiem, jak długi jest ten horror, natomiast wróciliśmy do mieszkania i jak widać zniknęła cała nasza kolekcja minerałów i wszystkich innych kamieni, które się wwalały przez ściany. Na ten moment tutaj sobie zastopujemy, a my widzimy się w następnym odcinku. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za Waszą dzisiejszą obecność. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Na razie. Hej, hej.